Jak zamontować folię ochronną BodyShield? Montaż folii BodyShield wykonuj w czystym pomieszczeniu, np. garażu. Każdy element folii posiada stosowną naklejkę z nazwą. Zestaw może posiadać małą lub dużą raklę. Do małych powierzchni, jak na przykład klamki oraz słupki, zalecamy wykorzystanie małej rakli. Do dużych powierzchni, jak na przykład zderzak i progi, zalecamy wykorzystanie dużej rakli. Najpierw, korzystając z płynu BodyShield Cleaner oraz ściereczki z mikrofibry, dokładnie wyczyść wybrany element. Następnie użyj BodyShield Installer, rozpyl go po całej powierzchni elementu, na którym zostanie zainstalowana folia BodyShield. Spryskaj palce żelem BodyShield Installer. Zerwij element z podkładu odpowiadający spryskanej powierzchni. Sugeruj się naklejką z oznaczeniem na podkładzie. Następnie użyj BodyShield Installer. Rozpyl go po całej tylnej powierzchni folii. Delikatnie ułóż folię na elemencie. Zastosowany żel pozwoli ją precyzyjnie wypozycjonować. Użyj rakli i stanowczym ruchem od środka na zewnątrz wyprowadź żel spod folii. Nie dociskaj rakli zbyt mocno. Może to spowodować uszkodzenie folii. Ostrożnie wyczyść oklejony element, usuwając nadmiar żelu. Skorzystaj ze ściereczki oraz płynu BodyShield Cleaner. Wykonaj tą czynność, dbając o to, aby nie odkleić świeżo zainstalowanej folii. Po montażu folii nie myj auta przez 3 do 4 dni. Na finalny efekt zaczekaj od 48 do 64 godzin.